Układ monitoruje ciśnienie w oponach poprzez mierzenie prędkości samochodu będącego w ruchu. Jeżeli w którejkolwiek oponie wykryje spadek ciśnienia, spowoduje wyświetlenie tej kontrolki ostrzegawczej na tablicy wskaźników. Wtedy trzeba sprawdzić i wyregulować ciśnienie we wszystkich czterech oponach. Ciśnienie w oponach musi odpowiadać zalecanym wartościom podanym na etykiecie przymocowanej do ramy drzwi po stronie kierowcy. Pamiętaj, aby opony zawsze pompować na zimno. Po wymianie koła lub użyciu zestawu do pompowania opon oraz przy mocno obciążonym pojeździe należy zresetować wartości wzorcowe ciśnienia w oponach. Pamiętaj, że przed zresetowaniem trzeba sprawdzić ciśnienie napompowania wszystkich czterech opon na zimno. Aby zresetować ciśnienie powietrza w oponach, włącz zapłon i naciskaj ten przycisk aż do wyświetlenia opcji resetowania funkcji. Naciśnij i przytrzymaj ten przycisk, aby rozpocząć proces resetowania. Komunikat będzie widoczny przez około pięć sekund, potwierdzając zarejestrowanie żądania o zresetowanie wartości odniesienia ciśnienia w oponach. Zresetowanie nastąpi po kilku minutach jazdy. Jeżeli ta lampka ostrzegawcza w tablicy wskaźników zamiga na kilka sekund, po czym zacznie świecić w sposób ciągły, oznacza to, że trzeba ponownie zresetować wartości ciśnienia w oponach. Jeśli natomiast ta lampka ostrzegawcza zamiga na kilka sekund, po czym zacznie świecić w sposób ciągły, a dodatkowo zacznie świecić ta pomarańczowa kontrolka, doszło do usterki w układzie i trzeba się skontaktować z serwisem. Należy podkreślić, że jest to tylko system wspomagający jazdę i w żaden sposób nie zwalnia kierowcy z konieczności zachowania uwagi na drodze. Dla własnego bezpieczeństwa regularnie sprawdzaj ciśnienie w oponach.